Cześć kochani, witajcie na kanale Urodomaniaczki by Hebe. Dzisiaj ze mną jest wspaniały gość, Lila.
Hej, dziękuję za zaproszenie.
Lila jest naszą ekspertką od makijażu i dzisiaj porozmawiamy sobie o brwiach. Pokażemy Wam, jak podkreślamy własne brwi z pomocą kosmetyków Ingrid i opowiemy sobie, jakie są nasze najlepsze patenty, jakie są nasze triki na to, aby dodać naszym brwiom i całej twarzy uroku, niezależnie od tego, jaki jest nasz odcień cery czy włosów. Więc zostajcie z nami i pamiętajcie też, żeby subskrybować kanał, jeśli chcecie być na bieżąco. To Lilo, powiedz nam może o tym, jakie są Twoje ulubione patenty na podkreślanie brwi i takie Twoje ulubione sposoby, jak to robisz i co radzisz może dziewczynom, które mają podobny odcień włosów do Twoich?
Dobra, więc jak widzicie, moje włosy są dosyć jasne i dlatego ja nie lubię podkreślać ich, wiesz, tak za bardzo, żeby były takie za mocne. Lubię właśnie ten delikatny efekt, dlatego mogę się podzielić z Wami takim jednym moim trikiem, po prostu najlepszym na świecie. To jest, że zanim wypełnicie te brwi, użyć żelu, później wypełnić te brwi i następnie znowu użyć żelu. I właśnie dzięki temu osoby, które są takie jak ja, więc mamy mało tych włosów na brwiach, bo ja tak trochę mam ich, no malutko. Więc to jest taki mój trik, żeby sobie z tym poradzić, żeby tych włosów było optycznie więcej. Ty widzę, że nie masz z tym problemu, masz też ciemne włosy.
<laughs> Tak, tak. Ale to chyba też daje taki fajny, naturalny efekt tak ładnie rozczesanych brwi i jeszcze podkreśla te włoski, więc faktycznie może być tak, że potem wydaje się, że tych brwi mam faktycznie więcej.
Tak, to prawda.
No, ja mam włosków dość sporo, ale pomimo tego, że mam ciemne włosy naturalnie, to też uważam na to, żeby nie podkreślać brwi zbyt ciemnym odcieniem, nie wiem, albo pomady, albo cienia, albo kredki, ponieważ czasem łatwo przesadzić i ja osobiście bardzo lubię wybierać takie odcienie, które są o parę tonów jaśniejsze niż mój naturalny kolor włosów. Czyli celuję dalej w takie brązy i często takie delikatnie bardziej zgaszone, ale nadal dość jasne kolory.
Też malowanie brwi to jest fajny sposób na to, żeby zmienić delikatnie optycznie kształt naszej twarzy. Tak jak ja mam okrągłą twarz, więc zależy mi na tym, żeby te brwi nie były proste, co mi tę twarz optycznie poszerzy, tylko właśnie, żeby to załamanie jednak tutaj było, dzięki czemu twarz jest smuklejsza.
Żeby je podkreślić. Wiemy już, że uwielbiasz żel do brwi, ale powiedz nam, jakimi produktami jeszcze wypełniasz je, żeby uzyskać taki fajny, naturalny efekt?
Więc u mnie jest to najczęściej albo cień, albo kredka, raczej celuję w te dwie rzeczy. Bardzo rzadko używam pomad, bo właśnie ze względu na też mój kolor włosów ciężko jest mi dobrać pomadę i właśnie, żeby ona nie wyszła za, no właśnie, tak ciemno.
Sztucznie i tak. Tak, czasem to widać. Ja tak naprawdę często używam pisaków, ale oprócz tego lubię też pomady. Ja mam troszeczkę łatwiej i faktycznie mogę jakby z większym powodzeniem wybrać ten odcień. Natomiast bardzo lubię też cienie i też pokażę Wam właśnie zaraz, jak korzystam z tych produktów. Myślę, że tym razem postawię na pomady. Ok, kochani, to my teraz zmywamy brwi i zaraz pokażemy Wam krok po kroku, jak je podkreślamy.
To powiedz nam, od czego zaczynasz?
Ja zaczynam od żelu transparentnego Ingrid i tak jak powiedziałam wcześniej, wyczesuję sobie te brwi, żeby optycznie zwiększyć ich objętość.
Takie żele do brwi są też w wersji z kolorkami. Dla osób, które na przykład mają bardzo mało czasu i zależy im na takim szybkim podkreśleniu brwi, albo chcą je delikatnie na przykład, nie wiem, przyciemnić lub nawet przyjaśnić.
Albo też sprawdzi się super dla osób, które mają z natury gęste brwi i nie potrzebują jakiegoś takiego super wypełnienia, wystarczy tylko, że utrzymają w porządku.
Dokładnie. Tak, dokładnie. Utrzymają w ryzach i tutaj widzicie, nawet mam taki ciemniejszy kolor. To jest taki ciemny brąz. Następny kolor, po który sięgasz, to jest co? To jest produkt.
To będzie kredka. I u mnie to będzie akurat Deep Brown. Ja lubię właśnie takie trochę ciemniejsze kolory, jeżeli chodzi o kredki, ale lubię używać ich bardzo delikatnie.
Okej. Ja natomiast będę robić brwi ombre i myślę, że wielu z nas kojarzą się z takimi bardzo idealnymi, mocnymi i wyrazistymi brwiami wręcz z Instagrama, ale ja chciałam Wam pokazać, że to jest też taka opcja na bardziej naturalny look i możemy to zrobić w taki bardziej subtelny sposób, po prostu wykorzystując resztkę z pędzelka. Oczywiście ja zawsze używam skośnych pędzelków do podkreślania brwi i dla mnie osobiście to jest bardzo ważne, żeby ten pędzelek był jak najbardziej, jakby taki, wiecie, precyzyjny. Czasem nawet lubię zrobić tak, żeby ten pędzelek jeszcze dodatkowo delikatnie wysmuglić. Albo po prostu nabieram pomadę na bok, a później na drugi bok.
Myślę, że też bardzo ważnym elementem jest właśnie początek naszej brwi. Że właśnie bardzo dużo błędów jest popełnianych przy tym początku, więc chciałam się zapytać właśnie, jak ty robisz ten właśnie początek, żeby to nie wyglądało tak bardzo, wiesz, wyrysowanie.
Tak, przy początku. Tak, ja właściwie zawsze zaczynam od końcówek i jakby na tych końcówkach się bardziej skupiam, a później przechodzę właśnie do tego początku i wtedy na moim pędzelku jest już właściwie jakby końcówka tego produktu i wiem, że nigdy jakby nie zrobię sobie krzywdy albo za bardzo tych brwi nie przerysuję.
Końcówka.
I tak naprawdę lubię zaczynać od tego momentu łuku.
U mnie to wygląda w dosyć podobny sposób. Ja właśnie wypełniając kredką zaznaczam delikatnie ten początek mojej brwi. I właściwie przeważnie w kredkach mamy dołączone takie pędzelki, grzebyczki i to sobie wyczesuję, dzięki czemu ten początek jest właśnie super naturalny.
Ja też zawsze najpierw wyczesuję moje brwi, to jest krok, który tutaj pominęłam, bo akurat zrobiłam to troszeczkę wcześniej, ale to jest też bardzo ważne i to pomaga w takim równym rozłożeniu produktu. Tak jak widzicie, ja tutaj teraz już delikatnie przechodzę do środka I w tym momencie na tym moim pędzelku naprawdę już jest właściwie resztka tej pomady, dzięki czemu tutaj spokojnie mogę sobie wręcz tak wyrysować mocniejszą linię i odbijam do góry.
Ale też bardzo ważna rzecz, o której się dowiedziałam właśnie w szkole wizażu, to że nasze brwi to siostry, ale nie siostry bliźniaczki, więc one nie powinny być identyczne, ale powinny być podobne, jakby były spokrewnione.
Tak, tak. Tak, bo nasza twarz też cała nie jest symetryczna.
Dokładnie.
Właśnie to się składa na tą naszą indywidualność.
I coś, co ja robię właśnie na koniec, to znowu używam tego samego żelu transparentnego i wyczesuję sobie te brwi jeszcze raz do góry, dzięki czemu już one zostaną tak na cały dzień.
Ten kolor jest bardzo fajny. Ogólnie zauważyłam, że ostatnio, jeśli chodzi o produkty do brwi, to marki i producenci naprawdę zrobili ogromny krok do przodu, bo kiedyś faktycznie ten wybór był naprawdę wąski i właśnie takie dziewczyny jak ty, które mają na przykład dość jasne włosy albo naturalne jasne, jasne brwi, miały duży problem.
To prawda. I też, wiesz co, karnacja bardzo duże znaczenie ma w tym stopniu, bo ja zauważyłam, że przy mojej karnacji bardzo dużo kolorów też wychodziło u mnie rudo.
Tak. Rudo, tak. Bo ty masz ciepłą karnację, prawda? No właśnie, ja też.
Bardzo fajnym trikiem jest też użycie rozświetlacza albo korektora właśnie pod nasze brwi. Jako że ja nie mam tych brwi takich wyrysowanych, to ja bardzo często sięgam po prostu po rozświetlacz i nakładam zwyczajnie palcem.
A ja bardzo lubię podkreślić trochę dół łuku brwiowego z pomocą korektora, jeśli zależy mi na takim bardziej zdefiniowanym efekcie. I najczęściej robię to też takim skośnym pędzelkiem.
Skoro jesteśmy przy kosmetykach Ingrid, warto też wspomnieć o super akcji, w której ja sama biorę udział. Jest to Ingrid Makeup Masters. I jeżeli działacie w internecie, to możecie stworzyć swoją własną linię kosmetyków. Super opcja.
Ojejku, super.
I jeszcze jest czas, żeby się zgłosić, także wszystkie najważniejsze informacje wrzucimy Wam po prostu do opisu.
To jest efekt końcowy. Udało mi się uzyskać, tak widzicie, takie bardzo delikatne przejście, jakby kiedy zewnętrzna część łuku jest bardziej podkreślona i jest taka bardziej zdefiniowana, a początek jest taki delikatnie rozmyty i delikatniejszy. Widzę, że Twoje brwi też są już skończone.
Skończone i są tak jak lubię, czyli delikatne, właśnie nie za mocne. Jeżeli chodzi o taki trik, którym jeszcze mogłabym się z Wami podzielić, słuchajcie, jeżeli nie macie w domu żelu do brwi, to tak samo możecie użyć na przykład lakieru do włosów i popsikać
Na szczoteczkę.
na szczoteczkę i właśnie tak samo to utrwalicie, lub też nie wiem, czy słyszałaś, bardzo popularne jest teraz robienie brwi na mydło i to też działa w bardzo podobny sposób, jak ja to robię, czyli po prostu wyczesanie tych brwi, one stoją w miejscu, jest ich optycznie więcej, czyli właśnie dla tych z Was, z nas, które nie mogą się tymi brwiami pochwalić.
Tak, tak.
A jeżeli Wy macie jakieś swoje super triki do brwi, którymi chcielibyście się z nami podzielić, dajcie nam znać w komentarzach, my bardzo chętnie przeczytamy, może dowiemy się czegoś nowego.
Dokładnie.
A ja ze swojej strony bardzo dziękuję za udział w tym projekcie, super było Was poznać i mam nadzieję, że może jakiś mój trik, moja rada Wam się przyda.
Ja też dziękuję, że nas odwiedziłaś. Twoje triki były naprawdę super. Z naszej strony to już wszystko. Widzimy się tak jak zwykle w środę o 18:00. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. No i do zobaczenia.
Pa!